Witam. W odniesieniu do komentarza Leganzy, Leganzy, nie wiem, że to wymawiam, pięćset pięćdziesiąt pięć, w kontekście zapachów o ogromnej trwałości. Tutaj właśnie też podlinkowałam obiecane kilka filmów, bo tak naprawdę jest w ogóle seria playlista Tytani Trwałości na moim kanale, także tam jest dużo filmów, to jest, to jest po prostu gdzieś tam jakieś niektóre, które mi wyszukało, podlinkowałam. Wśród tych podlinkowanych jest na przykład film jedenaście perfum o niesamowitej trwałości, filmik sprzed roku. Może zrobię tak, że pod tym filmem też w komentarzu ten film podlinkuję, że można sobie do niego zajrzeć. Ja powiem szczerze, jakby nie zaglądając do niego, nagram teraz obiecane tutaj uaktualnienie. Właśnie tutaj wspominałam, że postaram się właśnie nagrać uaktualnienie <clears throat> po powrocie i teraz tak, właśnie teraz ym, się tym zajmę. Takie, myślę, że w ramach jedenastki, tam też zresztą chyba w formie jedenastki, oczywiście bez zaglądania tam, jakie bym teraz na pierwszy rzut jedenaście ym, zapachów o bardzo dobrej trwałości y, wskazała. Myślę, że bym wskazała ten zapach i on niejednokrotnie udowodnił mi, jak świetne ma parametry. I to jest taka bardziej wyważona, mniej słodka, ale nadal słodka wersja takich klimatów jak Tresor Midnight Rose, czyli połączenie róż, połączenie róży, maliny, czy też Angel, późniejsza Angel Nova. Czyli jakby no, najpierw było Tresor Midnight Rose, później Angel Nova. Myślę, że te były w międzyczasie, ale podobieństwo tutaj myślę, że przypadkowe. I wbrew nazwie to w ogóle nie idzie w liliowości, tylko właśnie tak jak mówię, bardzo, bardzo taka kwestia jednak różowa, gdzieś tam właśnie, zresztą zobaczmy nuty. No myślę, że tutaj bardziej chyba zagrały kwestie róża, liczi i to stworzyło taki efekt w stronę Tresor Midnight Rose czy Angel Nova, ale myślę, że gdyby to porównać z Angel Nova, ja bym na przykład zdecydowanie wolała ten zapach. On bywa w bardzo dobrych cenach, czasami gdzieś tam widywałam na O L X-ie jakieś oferty, ale też często w ta marka, ta marka, no to są butikowe Jesus del Pozo, Nightology, one są dostępne w, na bez, bezsłówka Aelia i często są akcje promocyjne typu minus dwadzieścia, minus dwadzieścia pięć procent. Są też te mniejsze ilości, takie y, travelowe, piętnastometrowe. Ja z tych travelowych mam inny akurat zapach. Ten chyba Rose Harmony, ten najnowszy. W każdym razie nie do końca są różane, jakby nazwa wskazuje. Mówię, tę nazwę to może nie do końca trzeba brać pod uwagę. Natomiast ta marka też wydaje mi się, że... Znaczy, powiem tak, ja ją też widziałam, te butikowe Jesus del Pozo, w Douglasie, ale w Pradze. W polskim żadnym Douglasie nie widziałam, ale tam jak rozmawiałam z panią właśnie w tym praskim Douglasie, to właśnie dopytywałam, czy one są długo. Pani wspomniała, że właśnie parę tygodni, także tam to było stosunkowo krótko, może po prostu też zacznie się pojawiać w Polsce, albo już się nawet może pojawiło.
Ten zapach mam, uwielbiam, fenomenalny i jest bardzo unikalny i parametry są po prostu wstrząsające. Yy, przede wszystkim no ma dużo w ogóle przepięknych nut, trzeba przyznać, siano, żarnowiec. Yy, jest w tym zapachu yy, taka, w ogóle jest taki zapach, który świetnie się komponował z plażą, piaskiem, jakąś taką egzotyką. Yy, Myślę, że to jest taki ciekawszy klimat, jeżeli ktoś poszukuje jakichś klimatów właśnie piaskowych, pustynnych, jednocześnie bardzo takich um, bogatych, egzotycznych, ale takiej egzotyki, nie wiem, piasków, drzewa. Leganzie też generalnie chodziło o takie zapachy, których dwa psiki i po prostu wciąż, wciąż wyczuwalne. Myślę, że, no nie wiem jak nowe wersje, ale te dawne, te wszystkie, które ja mam od Couture, ja zawsze bardziej lubiłam wersję Eau de Toilette, bardziej malinowo wypadała. Maliny, szara ambra, pieprz, przepiękny zapach. Mam też tą wersję z kobietą na flakonie. Już pokazuję. Oto. Ale powiem szczerze, ja miałam bardzo duże oczekiwania względem tej wersji, aż w końcu już dawno, dawno trafiłam. Dawno temu i powiem szczerze, nie wiem, czy aż takie na mnie zrobiła wrażenie, w sensie to jest cały czas bardzo dobra wersja tego od Couture, ale powiem szczerze, może nawet bardziej mi pasuje ta moja dawna Eau de Toilette, teraz są w ogóle w nowych flakonach. Ja właśnie też wskazywałam ten zapach Eleganzie. Mam, uwielbiam, przepiękny miodowy szypr. Ja mam jeszcze w bardzo dawnej wersji, nie wiem, czy te nowe jakoś tam trochę może nie popsuto, w sensie może trochę gorsze parametry, ale to jest po prostu zapach, który ma parametry, moc, trwałość, wszystko wwiercające się po prostu w skórę, w nos, po prostu ogrom, ogromna <laughs> moc, no ale oczywiście trzeba lubić kwestie miodowe, szyprowe. No miód tam naprawdę mocną rolę gra, ale jest bardzo ciekawie właśnie podany na sposób właśnie taki zaostrzony, szyprowy, bardzo ciekawy zapach. Ja mam sentyment ogromny do tego zapachu, dlatego że już niejednokrotnie to opowiadałam, że to jest w ogóle zapach, gdzie ja w ogóle w owym czasie nie lubiłam mocnych zapachów, a ten zapach mnie wciągnął, gdzie w ogóle nie lubiłam mocnych, słodkich, w ogóle jakby nie lubiłam, a on był takim niesamowitym wyjątkiem. Pamiętam, psiknęłam na nadgarstek i powiem szczerze, rękaw, <clears throat> nie pamiętam wtedy, czy kurtki, czy płaszcza, no po prostu ten zapach był nie do zdarcia, to po prostu tak były wstrząsające parametry. To jest bardzo ciekawy zapach. Kiedyś w ogóle lata temu, z kilkanaście lat temu, w sumie to, był, to była moja trauma. To był taki zapach, z którym ja bym wyszła właśnie z nudnościami, z bólem głowy, ciężki. No powiem szczerze, no, totalnie nie dla mnie. Zresztą pewnie jak zobaczymy na nuty, no to takie nie do końca dla mnie. Natomiast Powiem szczerze, yy, z tym, że tutaj trzeba wziąć pod uwagę to, że ja na przykład mówię o mojej najdawniejszej wersji. Wiem, że później zaczęły się pojawiać opinie, że ten zapach zaczął tracić na parametrach, ale w takim klimacie i na pewno ewidentnie ogromnie parametrowa jest Opera Xerjoffa. Także operę Xerjoffa zdecydowanie tutaj by można było podać. Więc trochę przeszłam przez mainstream, teraz trochę przejdę do niszy. To znaczy z niszy pokazywałam tego cesarza, na przykład marki Livia Rus. Jest to marka dostępna w House of Merlo. Na pewno tutaj, jeżeli chodzi o świetne parametry, to zaraz, yy, znaczy powiem tak, no jest dużo zapachów, które są ogromnymi killerami. Z cenami to jest tak naprawdę różnie. No wiem, że Eleganza bierze pod uwagę wykorzystanie vouchera, pewnego rodzaju takiego vouchera yy, w Notino, ale Notino też ma różne marki niszowe. Ten zapach, Wesker Imperial, ja w ogóle ten zapach mam bardzo długo, opowiadałam o nim niejednokrotnie. Takie są jego nuty. Jest um, kobieco, jest elegancko, jest słodycz, ale taka właśnie elegancka, wieczorowa, um, bardzo charakterne, parametry są fenomenalne. Natomiast, um, tak jak mówię, um, to już powiem tak, ja ten zapach mam bardzo długo i ta marka się pojawiła w Polsce. Wcześniej faktycznie dostępność do tej marki była raczej znikoma, w Polsce przynajmniej. Ten zapach na pewno jest tytanem trwałości. Bardzo małej ilości, bardzo długo wyczuwalny. Zresztą dużo zapachów B D K, tak bym określiła. To jest taka dla mnie ciekawsza wersja Guidance Amouage. Z Guidance mi Guidance jakby poszło w odstawkę. Teraz mogę wskazać to dla innej widzki inny zapach, który gdzieś tam pojawi się w ramach marki Panadora, który gdzieś ma, ma dużo z Guidance. Natomiast ten jest może o tyle ciekawszy, jest taki żywszy, jest taki bardziej różowy. Um, no powiem szczerze, ciekawiej dla mnie wypada, ale oczywiście tam to skojarzenie trochę z Guidance jest. Natomiast um, Guidance jest dla mnie, dla mnie, na mnie w poczasie w ogóle dosyć mdło, w złą stronę szedł. Tutaj jest dużo lepiej. Popsuli Ganymede klasyczny, popsuli sześćset osiemdziesiąt trzy klasyczny, ale wersja ekstra myślę, że nadal jest z zachowaniem ym, dobrej jakości, parametrów, wszystkiego. Ym, to jest taki zapach, którym jakby Ganymede idzie w taką bardziej stronę planetarną, mineralną, szarą, dystansującą, bardziej w zamsze. To idzie w bardziej taką trochę bardziej zaokrągloną stronę. Znaczy się nadal jest ta mineralność, ale bardziej bym powiedziała skóra jest z takimi cieplejszymi może podbiciami. Więc mamy oczywiście skórzaność i mineralność Safraline. Mamy te właśnie też cieplejsze może i dodatki, yy, trochę niektóre słodsze, nie słodsze. Powiem szczerze, no to takie nie do końca dla mnie, ale uważam, że zapach bardzo ciekawie wypada i zdecydowanie jest ciekawą propozycją na skórę męską. Zresztą może nagram odpowiedni taki podobny film, właśnie jedenaście fenomenalnych takich właśnie no, killerów, jeżeli chodzi o trwałość i tak dalej, na skórę męską. To właśnie tutaj Darek niejednokrotnie zapach miał w życiu i tutaj bym faktycznie ten zapach bardzo tutaj wysoko wskazała, ale on jest jak najbardziej dla mnie lepszy na skórę męską, ale tutaj można by było go wskazać tak ogólnie, bo uniseksowy. Chociaż zaraz chciałam podać, podać pewien zapach L A K, no tego sobie zostawię na tamten odcinek właśnie killery ym, trwałości na skórę męską. Także zapraszam. I przypominam, jest na moim kanale seria playlista perfumy dla mężczyzn oraz skóra damska kontra skóra męska, gdzie dużo zapachów właśnie sprawdzamy, skóra moja kontra skóra Darka. Tam jest bardzo, bardzo dużo odcinków właśnie z porównaniem, jak w zupełnie na przykład inne strony poszło na moje, a na Darka skórze. Ostatnio y, w ten sposób sprawdzaliśmy jeden z zapachów Sultan Pasha z Maison Store, y, wylosowaną próbkę szyprowego Tebes, ale chyba nie dodałam tego. Na Instagramie było. A dokończę film, nie wiem w sumie ile tam zostało, żeby była jedenastka, przeglądając moją tak zwaną perfumową garderobę i tutaj patrząc, które tutaj zapachy szczególnie bym chciała wyróżnić. Myślę, że świetne parametry, na pewno świetną trwałość ma Holy Rose. Przepiękny klimat takiego borda z surowością, z przeszywającym dymem, totalnie niewędzonkowym, z takim klimatem Twin Peaks i tak dalej, także Holy Rose bym zdecydowanie tutaj dała. Wiem, że Leganzie bardziej chodzi o jakieś słodkie klimaty, to też się takie pojawiają. No, słodycz ma dużo Emperor, słodyczy ma dużo właśnie to Wesker Imperial, słodyczy ma bardzo dużo też w sumie ten yy, Ange du Monde, jak to się mawia, Anioł Demon, yy, te dawne z Givenchy, także słodkie też się pojawiły. No, Impadia ma słodycz, B D K. Na pewno Veleno Doré, fenomenalna, zupełnie inna niż te wszystkie pospolite, zasłodzone, czy jakieś klimaty Lost Cherry, czy te wszystkie bliźniaki, klony, czy też jakieś takie właśnie wiśnio-migdały w stronę jakiegoś takiego taniego napoju wiśniowego, czy też no, bardzo nieudane wiśnie często w mainstreamie, no te Black Opium wiśniowe bardzo syntetyczne, więc mamy przykład czegoś jakościowego, czegoś zupełnie innego, wiśni głębokiej, bordowej, wieczorowej, kobiecej. To wskazanie waniliowe, oj, co ja tu ja klikałam, jakie chcę, mam. Chociaż może dobrze kliknęłam, bo y, miałam dwa flakony, jeden praktycznie zdenkowany, drugi praktycznie też, więc może i faktycznie trzeba już zaznaczać chcę, bo zaraz prawie nic nie będzie. W każdym razie oni wskazują wysoko wskazanie słodki. Na mnie praktycznie nigdy tak nie było, a moja skóra jednak wysładza zapachy, ale muszę przyznać, że jakoś te ostatnie użycia trochę gdzieś te słodsze nuty zaczęły też grać, ale wcześniej czegoś takiego nie było. Była zdecydowanie jednak rola większa, nie wiem, tytoniu, paczuli, rumu, głębokiej bordowej wiśni, ale to nie wypada ani pikantnie, ani tutaj alkoholowo, ani korzennie, nie wiem, powiem szczerze, dla mnie jest wszystkim taka przepiękna, głęboka, ciemna, elegancka wieczorowa, bardzo, bardzo komplementowana, właśnie taka pełna elegancji, dostojności bordowa wiśnia, bordo przede wszystkim, takie eleganckie bordo.
Co by tu jeszcze wskazać jako świetne parametry? W sumie powinnam sprawdzić, ile tych zapachów już jest, żeby tutaj faktycznie, no chciałam jedenaście. Generalnie dużo zapachów, świetną trwałość ma Sospiro, Xerjoff, ale Terencja, ale dla mnie w większości one są zamęczone, przeładowane, więc ja bym tak ich nie wskazywała. Generalnie ekstrakty Jorum Studio mają bardzo dobrą trwałość. No mogłabym wskazać, ale to jest zupełnie inny profil zapachowy. Oj, to nie to chciałam. Chciałam na przykład Gorseland czy Healing Berry. O, może Healing Berry. Nie, tu Pony Boy, może gdzie ja tu mam? Bo ja mam Healing Berry. To jest taka róża szminkowa z owocowościami i parametry są świetne. Co ja bym tutaj wskazała jeszcze jako świetne parametry? Marlowe ma świetne parametry. Marlowe, bogactwo, gdzieś tam skóra z zaokrąglonym labdanum, balsamiczność mirry, przepiękny zapach, takiej eleganckiej też kwiatowości. Jest też coś w rodzaju takiej, powiedzmy, eleganckiej, do powinno zaokrąglonych, takich czymś balsamicznych, utopionych aldehydów. Jak ktoś na przykład gdzieś tam taką elegancję aldehydów lubi, ale za trudna, za problematyczna, nie wiem, w piątce Chanel i tak dalej, to gdzieś tam może wziąć pod uwagę pewne aldehydy Penhaligon's, czy właśnie taki klimat jak Marlowe Jardin de Crivon, chyba tak to się wymawia. Ja ten zapach mam bardzo długo. To jest chyba marka jest dostępna w Polsce. Ja mam jeszcze z czasów niedostępności w Polsce i w ogóle ja mam też przede wszystkim w tej innej szacie, tak jak tutaj, bo chyba z tego co kojarzę inny flakonik, bo widziałam, że ktoś pokazywał gdzieś właśnie inny flakonik. Na pewno mm, też tutaj, jeżeli chodzi o y, świetne parametry, co bym tu wskazała, no dużo zapachów. Kajale, czy Lamar, czy Jory, czy Warde, no to są po prostu ogromne parametry. No, to jest, nie wiem, czy jest dostępna akurat w Notino, ale to jest marka niszowa. To jest klimat, ja bym powiedziała, który jest słodki, jest wieczorowy, jest bardzo taki odurzający, parametry świetne, trwałość, wszystko super. Natomiast na niektórych może się wydać trochę może przeładowany. Mi się zawsze go dobrze nosiło. Muszę sobie mój flakonik gdzieś tam mierzyć, bo gdzieś go mam w systemie szaf perfumowych. Ostatnio gdzieś tam wiem, gdzie mam Jory, ale właśnie nie wiem, gdzie do końca gdzie mam. Znaczy chyba wiem, gdzie mam chyba. Muszę go wyjąć na okres jesienno-zimowy. Parametry są świetne. Coś mają z Baccarat Rouge, za którym nie przepadam, ale to tak jakby zrobić taką owocową, bardziej taką pożyczkową, niepożyczkową wersję i to powoduje, że całościowo mi ten efekt pasuje. Gdzieś tam sobie grają te czerwone jagody i tak dalej. Ym, powiem szczerze, gdzieś tam jakiś cień Baccarat Rouge, ale to jest jakby dużo, dużo, dużo lepiej. I jakby nie przeszkadza mi ten cień w tym zapachu tego klimatu. Ym, I jakby zawsze go pokochałam go, miałam w mniejszych, większych ilościach flakon miałam nieraz, teraz mam chyba jeden flakon i to jeszcze chyba z większą ilością litrów i powiem szczerze, kiedyś miałam taki bardziej ubytkowe zakupy, no dużo mniejszą, taką, no dużo mniejszą jednak ilością, to z dużo większą. W każdym razie Um, nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ten zapach, ta taka bardzo bogata słodycz, jednak z jakimś tam ulokowaniem czegoś w stylu Baccarat Rouge mi przeszkadzała. Jakby za każdym razem jednak był, czułam się bardzo dobrze w tym zapachu. On był taki bardzo bogaty, bardzo elegancki, bardzo kobiecy i taki bardzo charakterny, parametry wstrząsające i przede wszystkim on pomimo słodyczy mi pasował, przede wszystkim pomimo tego skojarzenia trochę z Baccarat Rouge mi pasował, bo on miał dodanych bardzo dużo jednak tych owoców. To był taki właśnie mocno owocowy Baccarat Rouge, ale ta owocowość po prostu wszystko prowadziła w bardzo dobrą stronę. Policzę, czy jest jedenaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chociaż to bym mogła jako jedno policzyć ewentualnie. Wtedy to powiedzmy sześć, siedem, to już było osiem, dziewięć, dziesięć, ale nie, chyba nie zeskrinowałam Veleno, wtedy by było jedenaście.